Dzień dobry, dzień dobry. Takiego to mamy 30 marca tego roku, czyli 2024. Takie mamy niebo. Troszeczkę ruszył się wiatr, ale ma być ciepło. Zapraszam, kochani, na kawę. Już tutaj, zobaczcie. <laughs> Ja już sezon balkonowy otworzyłam. Witam i kłaniam się niziutko całemu światu. Witam z poranną kawą. Witam z życzeniami zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. I dzisiaj, tak przypomnę na marginesie, zmieniamy czas z 30 na 31 marca. <laughs> I będziemy spali godzinę krócej. Kochani, jak widzicie, sobota rano, większość ludzi śpi. <laughs> Cisza, spokój. Oprócz tego, że te poranne koncerty są po prostu przepiękne. Okno rano uchyliłam, posłuchajcie, no po prostu oko się nie zamyka, bo taki jest świergot. <laughs> Tak urzędują, tak się cieszą, tak przyroda się obudziła. O, słuchajcie, jak zawiewa. Cofnę się tutaj. Zobaczcie, u mnie już królików co niemiara, całe statko, bym powiedziała nawet, tak? Tutaj mamy taki zwyczaj, tak jak Wam opowiadałam, no mamy, dostosowuję się, <laughs> że w pracy dla koleżanek i kolegów dajemy gifciki. No i takim sposobem to rodzina zajęcy mi się powiększyła i dostałam też takiego, bo te już były. A to Wam powiem ciekawostkę, że tutaj kupiłam za 3 euro. 3 euro to jest takie, posłuchajcie, powiedzmy 13 zł. A wczoraj byliśmy w Zgorzelcu i w Carrefourze takie samo, to oto, taki zając doniczka z kwiatkiem. Posłuchajcie, 21,99. I teraz jak? Z reguły, posłuchajcie, przez ostatnie parę lat było taniej w Polsce, to teraz jak jadę, to muszę się zastanowić, czy nie lepiej nie kupić, bo tu jest taniej. To jest dopiero ciekawostka, prawda? No. <laughs> Witam Sylwusiu. Witam Anusia. No, przede wszystkim witam Ciebie, Joasiu, w dalekiej Australii. Wszystkie Joasie witam, ale posłuchajcie, jaką, bo ciekawostką jest, no i chyba to jest najpiękniejsze, że doszła kartka świąteczna, która wysłana <laughs> była miesiąc temu <laughs> z Polski. I posłuchajcie, dla mnie te kartki świąteczne, w ogóle kartki, takie wysyłanie energii, bo teraz przez tą rozmowę to też jest przesyłanie, przekazywanie tej energii, to jest takie coś pięknego. No to jest, zwiąże się z nami, o, Śmieciara. <laughs> Wiąże się to z nami z takim, jak to powiedzieć, budowaniem relacji. Myślę, że powiem, że budowaniem, bo te relacje między nami tutaj na kanale to już zostały zbudowane. Budujemy, zresztą je cały czas, ale takie ulepszamy. I dla mnie to jest taka radość, jak sobie pomyślę, że kartka, która jest wysłana z Polski, popłynie do dalekiej Australii i tam przyniesie radość. I tutaj te nasze poranne, w ogóle te spotkania online są też piękne, bo ja się cieszę, że mogę do Was mówić i później z radością czytam komentarze i serce mi się raduje, bo posłuchajcie, i tak mówię, i ten tu, a ten tu, a ten to, a ten śmo, a ta tak. I posłuchajcie, to jest w tym wszystkim takie najwspanialsze. Także jak widzicie, już takie świąteczne porządki są. To z takich ciekawostek, to wczoraj był Wielki Piątek i tutaj Wielki Piątek jest dniem wolnym. Wszystkie sklepy zamknięte. No to pojechaliśmy, posłuchajcie, do Zgorzelca na zakupy. <laughs> A tam jest takie centrum handlowe, chyba słowiańskie. No nie pamiętam w tej chwili nazwy, ale tam, gdzie jest Carrefour. Posłuchajcie, jaki ten Carrefour w ogóle. Ile niemieckich rejestracji, także no tutaj sklepy zamknięte, ludki zjechały, także posłuchajcie, byliśmy tak około 10, 10, 11, pełny parking samochodów. Towarzystwo, no, polsko-niemieckie, no, Ukraińcy też, Rosjanie też, jeszcze, nie wiem, o Czechów też parę samochodów było z czeskimi numerami, ale posłuchajcie, jest tak wyposażony Carrefour, jak weszłam na filiżanki, to po prostu nie miałam. I w kwiaty, i takie, bo były tak kiedyś, pamiętacie, taką mam białą ze złotym, taką ekri ze złotym. To teraz są i czarne, i są granatowe, i są w kwiaty. I no taki jest wybór, żeśmy zwiedzaliśmy, posłuchajcie. I kiedyś się śmialiśmy, bo już wiele lat temu szukaliśmy pojemnika na chleb, taki do kuchni, żeby to ten chleb był w czymś. Teraz to tak, chleba bardzo nie jemy i pojemnik się zrobił nieprzydatny. Ale chodzi mi o to, że jak szukaliśmy, to tak, tu był kiedyś jeden jakiś taki. A tam w tym Carrefourze, <laughs> słuchajcie, cały regał od góry do dołu. Regał, w sensie pojedynczy taki regał, nawet chyba szerszy niż to. Posłuchajcie, w pojemnikach różnorakich. Także wybór rzeczywiście, rzeczywiście bardzo duży. No ale posłuchajcie, jak przyjeżdżają klienci, to i wybór jest. No dobrze to świadczy o sklepie. Szkoda może, że nie polskie, nie? Ale posłuchajcie, kochani. <sighs> Chciałabym się podzielić z wami taką radością, taką przyjemnością spędzania czasu z najbliższymi naszemu sercu. W ogóle uważam, że trzeba budować życie na osobach, które nas wspierają. Budować związki, których my wspieramy innych i mamy tę wzajemność. O, myślę, że to tak jest chyba najpiękniejsze by było.
Żebyśmy współpracowali, bo kiedy jest współpraca? I to jest ta moja ulubiona <laughs> definicja, gdy dwie strony chcą. Bo jak chce jedna strona, to nie ma współpracy. I wtedy nam się wydaje, że będziemy tym zbawcą, będziemy zbawiać świat, tą drugą osobę będziemy zbawiać, naprawiać, reperować, wspierać. A jak nie mamy nic za nim, to nie ma. Harmonia musi być zawsze. I jak jest harmonia, wtedy jest taka przyjemność życia. Także budujmy sobie to życie nasze świadome i otaczajmy się życzliwymi ludźmi. Ale jak spotkać takich życzliwych ludzi? <laughs> Posłuchajcie, no cóż, są gesty, które czynimy. Tylko te gesty muszą być ze szczerego serca. Żeby nie były takie, że ja to muszę. Nie, nie, nie. Posłuchajcie, jak ja mam coś musieć, to to nie jest... To jest tak z umysłu, a to ma być z serca, czyli ma być z radością. I teraz tak się podzielę jak tym, no to jak ja dałam takie radości na tym u siebie w pracy. Mamy kolegę, no posłuchajcie, szefuciowi, no to tak, no to co się daje? To jest torebeczka elegancka, do tego się zająca świątecznego daje, czyli no to ten zajączek, do tego jakieś tam czekoladki. No ale kolega, który mówi, że on, tam wcześniej jakaś była rozmowa i on żadnych słodyczy nie jada, żadnych, on tylko lubi piwo. I on piwo, a ja mu mówię tak, wiesz co, tutaj jak pracowałam jako kasjerka, no to mogę powiedzieć z doświadczenia mojego, to tutaj posłuchajcie, na weekend to tak średnio 3-5 skrzynek piwa się bierze. Słuchajcie, ja nie wiem, na ile ci później ludzie, ci to wystarczy, im na weekend i na tydzień, ile tam kto pije, to już przecież tego nie wiem. Ale tak ciekawsze było to, jak on mówi, nie, ja nie biorę 5, ja biorę 6. No i teraz się zastanawiam, <laughs> czy on te 6 skrzynek piwa, a w każdej skrzynce jest 20 butelek półlitrowych, to jak już weźmie te 6 skrzynek, to na ile mu starczy? No, ale wracając do niego, no i też mu przecież chciałam zrobić taką radość świąteczną i kupiłam, a no jakie piwo lubi? No jest takie tutaj piwo, które lubi. No to posłuchajcie, pojechałam, kupiłam to piwo, położyłam w elegancką torebeczkę i mówię tak, to jest dla ciebie zajączek wielkanocny, Osterhase. <laughs> I wyciągam tą butelkę tego piwa i mówię, nie lubisz czekolady. No trudno, to to jest ten twój zajączek. Posłuchajcie, no radości było <laughs> wiele. No bo co ja będę komuś, jak ktoś już z daleka mówi i już w ogóle zaznacza, że on czekolady nie je i nie lubi żadnych słodyczy. Owszem, lubi mięso, bo to kiedyś, jak to kolega mówił, kery, o kery świętej pamięci, że on ze słodyczy to tylko śledzie. To ja mówię, posłuchaj kolego, to ty ze słodyczy to tylko śledzie. A on mówi, nie, i mięso w ogóle, <laughs> to niech będzie mięso. No to jeżeli jest smakoszem takim wielkim piwa, No to zakupiona została dla niego butelka piwa, jego ulubionego. Ale posłuchajcie, przyszło przy okazji, no bo jak zaczął opowiadać, jak on te zakupy robi, no bo tak, jeździ do pracy rowerem. No, musi mieć też niedaleko. No i jak to on zawsze mówił, że on jest taki ekologiczny. No i teraz jest pytanie nasze. <laughs> Czy ta ekologia, bo on to podkreślał, że on taki ekologiczny, jeździ do pracy rowerem, ale dlaczego on tym rowerem jeździ i takimi bokami? Czyżby to jest skutek tych zakupów tego piwa? No i nagle się okazuje, zobaczcie, że to takie jest inne spojrzenie, przyszły informacje i jak to czasem rzucamy hasło, a tak naprawdę to jest takie, wiecie, hasło pod publikę, nie? Ja jestem ekologiczny. A tak naprawdę czego ono dotyczy <laughs> i dlaczego tak zastawiamy, zasłaniamy się tym słowem ekologia, to nie wiem <laughs> w tym przypadku. Ale kochanie, ważne jest w tym wszystkim, żeby być w zgodzie ze sobą. I jeżeli lubimy chodzić do kościoła i się modlić, to to róbmy. Jeżeli lubimy chodzić do lasu, na łąkę, lubimy biegać, lubimy spacerować i lubimy siedzieć na ławeczce i mieć przyjemność rozmowy z drugą osobą, róbmy to. Dążmy do tego. <laughs> Jeżeli lubimy pić poranną kawę w moim <laughs> towarzystwie, włączajmy tego YouTube'a i pijmy. A jeżeli lubimy się kłócić, nie, to powiem tak, nie kłóćmy się, bo posłuchajcie, te kłótnie, chociaż powiem tak, nie wiem dlaczego mi akurat ta kłótnia przyszła do głowy. Kłótnie to też oczyszczają związek, bo zobaczcie, czasem jest tak, że czasem są osoby, które, chyba większość ludzi, nie lubieją tak powiedzieć wprost. No ja może powiem tak, no ja z reguły to mówiłam wprost, a z wiekiem się nauczyłam dobierać słów. O, <laughs> takie moje podsumowanie mojej osoby. Ale w kłótni, jak jest człowiek wkurzony, no bo ta kłótnia, posłuchajcie, czegoś dotyczy, jest jakaś granica, która została naruszona, to wtedy mówimy to, to, to i to, czego może bez tej kłótni byśmy nie powiedzieli. Czyli może powiem tak, jeżeli czasem potrzebujemy się pokłócić, to trzeba to zrobić, bo może wtedy nam się oczyści ta atmosfera i poprawią się te relacje. <laughs> Relacje.
Także kochani, pozdrawiam Was serdecznie, ale posłuchajcie, no to z Polski przywiozłam, oczywiście sztuczne, ale posłuchajcie, urzekły mnie ten kolor. Posłuchajcie, ten kolor mnie urzekł, jest taki piękny, taki żywy, prawda? Także we flakonie od Kasi. Kasiu, bardzo dziękuję. <laughs> Poprawiłam go tak, a może jak będzie inny sezon, zmienię na inny kolor, ale to słuchajcie, poprawiłam kolorystycznie. O, także w standardzie, posłuchajcie, każdy każdemu daje mniejszego lub większego zajączka wielkanocnego. I to jest fajna tradycja. Ta tradycja mi się bardzo podoba. A tutaj posłuchajcie, tak jak widzicie już, o, Scindapsusy, moja żaba, i już wyszły kwiaty na zewnątrz, niech oddychają świeżym powietrzem. I ciekawostka jest, posłuchajcie, może w tym nie będzie widać, kaktusy wieziemy do Polski, zobaczymy. I one już zaczynają rosnąć, ten troszeczkę mniej, bo tak nagle widać, że takie się jasno-zielone robią tutaj te końcóweczki. Może na tym będzie widać. O, zobaczcie, zobaczcie, jaki ten kaktus jest niesamowity. O, widzicie, takie tu już jasne są te czubeczki. Jak tutaj? No i będę rozsadzać. I znowu będę rozsadzać. I znowu będą te kaktusy mi rosły. I ta moja uprawa kaktusów będzie się powiększała. No ale tak to jest. I jeszcze, kochani, te stokrotki, no stokrotki lubię. Już pokazywałam, ale no lubię. No te stokrotki są po prostu piękne, a taka pełna ta stokrotka to tak cieszy oko. Zdrowych, spokojnych świąt. Niech Wam się darzy. Niech nam się darzy. Życzę Wam uśmiechu, życzę Wam odpoczynku i pomyślcie, że warto się wybrać na urlop, ale na taki urlop, na którym odpoczniecie. Ja nie mówię, żeby był jakiś długi, ale żeby zacząć już planować, bo przecież lato, wiosna już za chwilę będzie w pełni. To już ten czas piękny tego długiego dnia przychodzi. I żeby tak może na jakiś wyjazd, a może na taki wyjazd, gdzie się milczy, bo też są takie, posłuchajcie, że się na przykład jedzie i 3 dni się milczy. No czy to niesamowite? Ha, ile to rzeczy można przemyśleć wtedy. Także kochani, i jeszcze raz najlepszego i pozdrawiam Was bardzo serdecznie tutaj z Saksonii. Pa, do zobaczenia. Ale te ptaki tutaj, nie posłuchajcie, jednak urzędują. A ja tutaj bacznie obserwuję, kiedy to te drzewa, chociaż ten jawor to on tak późno, te zielone liście, ale już obserwuję teraz, posłuchajcie, tą moją japońską wiśnię. Już ma pąki, kiedy będą listki i kiedy będą kwiaty, a to będzie niesamowity czas. A, No gdzie te 20 stopni? No będzie, ma być dzisiaj 20 stopni. Ciepła, a w nocy 11. No widzicie, kochani, jak fajnie. Jaka ta perspektywa z tego drugiego piętra jest niesamowita. To pa!